Nikt też tego nie musi tłumaczyć bohaterom Agli i mimo że oni zupełnie inaczej postrzegają nasz świat, to dobro i zło są niezależne od nich. Znaczy one są gdzieś poza tam. Ja w ogóle uważam, że bardzo dużo rzeczy jest poza nami. Nie jestem entuzjastą takiego myślenia, że wszystko jest zależne od tego, jak my na to patrzymy. To trochę tak, bo świat Agli jest zupełnie inny, bo ludzie na niego inaczej patrzą.
Mhm.
Ale pewne rzeczy są takie same, dlatego że są takie same. Że są w pewien sposób stałe, niezmienne i niezależne od naszego postrzegania.
Pewne rzeczy nie bohaterowie. Sofia Kluk. Ja tak trochę nawiążę do tego pierwszego tomu, który zadziwiająco dobrze pamiętam, bo czym mnie Sofia mogła zaskoczyć? Bo to jest w ogóle książka o przemianie, dosłownie i w przenośni. Ta Sofia Kluk, która tutaj mówię tym, którzy nigdy jeszcze nie zajrzeli do tej książki, nie czytali. W pierwszym tomie to jest młoda dziewczyna, córka naukowca, który wyjeżdża na ekspedycję i w tym momencie jej życie się jakby kończy, bo do tej pory można powiedzieć, że żyła jak w pączek w maśle, była taką właśnie księżniczką rozpieszczaną, nie do końca wiedzącą, czym jest życie, a później ta sytuacja się zmienia i zmienia się wszystko w jej życiu. I Sofia w tym tomie drugim, w Aurorze, ona mnie zaskoczyła, wiesz czym? Ponieważ w pierwszym tomie nie dostawałam takich znaków, że ona może być aż tak nieinteligentna, ale widzisz, tam jest ten moment, gdzie Drakow się nawet zdziwi, jak ona sobie potrafi radzić z życiem. Ona mówi, to trzeba czytać książki przygodowe. Ona jakby ujawnia mi się w tym drugim tomie, z czym mi się nie ujawniła w pierwszym. Wiesz, o co mi chodzi, nie? W tamtym była taka naiwna.
Mhm.
Czy to jest możliwe, nie? Skąd ona się taka stała?
Ponieważ tutaj jest dość cały czas ciągłość i książka jest tak naprawdę podzielona na 6 części, a nie na 3.
Tak.
I w każdej z tych części Sofia jest kimś trochę innym.
Tak.
Co innego się z nią dzieje, co innego ją spotyka. W pewnym momencie w pierwszym tomie Sofia zostaje w tej roli swojej społecznej bardzo mocno zdegradowana. I to jest...
Też jestem zaskoczona, jak sobie poradziła.
A tak. Sofia w pierwszym tomie dokonuje bardzo wielu różnych wyborów i ponosi tych wyborów konsekwencje. Czasami bardzo bolesne. Po każdym z tych wyborów odradza się właściwie jako ktoś zupełnie inny. Ale jednak pozostaje w niej coś, co ja tutaj w drugim tomie za starymi gnostykami nazywam to iskrą.
Mhm.
Coś, co jest cały czas prawdziwą Sofią, co jest coś, co jest cały czas nią prawdziwą samą, co jest niezmienne. I bez względu na to, co by się z Sofią wydarzyło, co więcej, bez względu na to, czego by Sofia sama nie zrobiła, ta iskra pozostaje. Stąd mamy ciągłość postaci, ale jednocześnie Sofia ma ogromne zdolności adaptacyjne. To znaczy ona odnajduje się i jako córka doktora oczywiście, odnajduje się na naukach u czarodziejki, odnajduje się na służbie i odnajduje się również w łagrze.
Chyba tam najlepiej się odnajduje.
Ale cały czas... I właśnie tam cały czas Sofia ma wrażenie, że to, co ona robi, to nie jest prawdziwa ona. Dlatego ma te ogromne zdolności adaptacyjne, że to, co się dzieje na zewnątrz niej, jest rzeczą, która jest zupełnie niezwiązana z tym, co jest prawdziwą Sofią.
A powiedz mi jeszcze dojaśnij, bo to też oczywiście ja mogę rozumieć Mogę rozumieć, że iskra jest tą osią Sofii, a mogę też przez chwilę nawet pomyślałam, że ta iskra ją chroni.
Mhm. Znaczy iskra to jest coś, w gnozie to jest coś, co jest zaświatowe. Coś, co jest prawdziwym, co jest twoją duszą, co jest prawdziwym, to znaczy nie duszą, duchem, co jest prawdziwym tobą.
Czyli nawiązujemy teraz do Agli i do Sofii imienia w gnozie, jak tłumaczyłeś, że ona jest tym bytem boskim.
Mhm. No nie, tak, tak. No imię nie jest przypadkowe oczywiście.
Mhm. Mhm.
Kiedy się zorientowałem, że świat jest gnostycki, no to i że będę miał bohaterkę, a nie bohatera, no to to imię było imieniem oczywistym.
Mhm.
Nie mogła się bohaterka takiej opowieści, nie mogła mieć inaczej na imię.
A czy to jest możliwe, żeby wrócić, jak się stamtąd wyszło? Nie wiem, co chcesz w trzecim tomie zrobić. Wiesz co mam na myśli.
Aha, tak, stamtąd. Nie, to tak, bo to jest cały czas coś w rodzaju bramy, to jest przejście między tymi rzeczywistościami, także stamtąd można wrócić, ale tak jak ze wszystkich swoich przygód, to jest takie trochę niepasujące określenie, ale lepszego nie ma w tym momencie.
Mm. Mhm.
Nie można wrócić nieodmienionym.
To, czym mnie zaskoczyłeś jeszcze w drugim tomie, to tym, że wiesz, ten pierwszy się tak pięknie wszystko przyczynowo-skutkowo układa. I kiedy zaczęłam czytać drugi tom, no to ja już byłam ciekawa, co z Sofią. A ty mi wrzucasz przez pół książki w ogóle wątek Tymiana, nie?
Tak.
Zupełnie nie wytrąciłeś tym. Ja nie mogłam się długo, przez co najmniej kilkadziesiąt stron jakby najpierw się frustrowałam, bo chciałam już wiedzieć, co jest tam, ale później w to wpadłam i byłam ciekawa też, jak konstrukcyjnie, czy dlaczego taka konstrukcja tego drugiego tomu.
Agla jest pisana cały czas jako jedna książka. Ponieważ pewne rzeczy w trzecim tomie będą wymagały wyjaśnienia, ponieważ ten Tymian jest mi bezwzględnie konieczny, bo w pewnym sensie on się stanie bohaterem istotniejszym od Sofii z punktu widzenia, nazwijmy to, światowego.
Mhm.
Z punktu widzenia zaświatowego Tymian jest kompletnie nieistotny, ale z punktu widzenia takich ludzi jak ty i ja, jego rola będzie coraz większa i wydaje mi się, że będzie coraz bardziej zaskakująca i to był zabieg, który był od początku przewidziany. Tym bardziej jako takie trochę może nawiązanie również konstrukcyjne do Władcy Pierścieni, który też się dzieli na sześć części i w pierwszym tomie sobie po prostu idziemy i ta narracja sobie płynie, a potem nagle musimy śledzić dwa różne wątki i ponieważ to był zabieg, który mi się zawsze bardzo podobał, że cały czas śledzimy to, co się dzieje z Aragornem, Legolasem i Gimlim i z Merrym i Pippinem i mamy Froda i Sama, których historia jest o wiele istotniejsza, ale o wiele mniej epicka.
Mhm. Tak.
Mamy odsuniętych na dalszy plan i bez przerwy też czytając po raz pierwszy miałem wrażenie, że no dobrze, a co z Frodem i Samem? I mi się to strasznie spodobało. A jednocześnie cały czas siedziałem w tej historii Aragorna i całej wojny na zachodzie. Nie chciałem, żeby mnie stamtąd wybijać, tą bardziej kameralną i zupełnie odmienną z ducha narracją. To jest zabieg po prostu ukradziony.
Chciałem, żeby czytelniczka i czytelnik podążali za tym mianem, żeby wzięli udział w tej historii, która się robi coraz bardziej epicka jednak i wychodzi na coraz, coraz, coraz więcej poznajemy sił politycznych, które działają tym światem, coraz więcej różnych zależności i żeby to również pokazać. A historia Sofii, nawet na Dalekiej Północy, ona jest bardziej osobista. Ona jest bardziej przy Sofii. Ona wszystko, co widzimy, widzimy jej oczami.
Mhm.
Pozornie wydaje się, że nic bardzo istotnego dla świata jako takiego się nie wydarzyło. Gdzieś tam na samym końcu świata. To wcale tak nie jest, ale Sofia poznaje odpowiedzi na pytania, które ją dręczą. Dowiaduje się, co się stało z ojcem. Dowiadujemy się my jako czytelnicy, ale Sofia również. Dowiadujemy się więcej o historii jej matki. Nie za wiele, ale tyle, żebyśmy,
Mhm.
mam nadzieję, żebyśmy się poczuli choć trochę zaskoczeni.
Poczułam się.
Mimo że to jest wszystko też napisane w pierwszym tomie, ale jest ukryte w taki sposób, żeby nikt tego nie znalazł, a jak już się dowiaduje, to żeby sobie pomyślał, o to przecież było wiadomo od samego początku.
Mhm. Tak.
Ja jestem naiwnym czytelnikiem i we wszystkie literackie pułapki, które na mnie autorzy zostawiają, to wpadam. Książki to mogłyby być takie wilcze doły i można by znaczyć ślad, którędy przeszedłem. I do każdej dziury, do której można wpaść, ja wpadam. Jakbym czytał kryminał, to bym się zdziwił, że zamordował lokaj.
<laughs>
Więc no oczywiście dużo rzeczy takich też robiłem, żeby czytelnicy sobie mogli powpadać w różne pułapki albo się zdziwić. Oczywiście, jeżeli ktoś przeczytał milion książek, no to dla niego żaden z tych tropów nie będzie zaskakujący, ale też chciałem, żeby Agla była czymś więcej niż tylko fabułą, ale jednocześnie, żeby to coś więcej nie odbierało czytelnikowi przygody z czytaniem i uczestniczeniem w tej historii. Bo zbyt dużo książek sam przeczytałem takich, które są problemowe i które mają skłaniać do myślenia, ale na tym podstawowym takim etapie obcowania z tekstem nie dawało mi kompletnie żadnej przyjemności i tak naprawdę nie chciałem się za bardzo wgryzać w to, co osoba pisząca miała mi do przekazania i jakoś nie.
Mm.
A książki, które mi dawały zawsze najwięcej radości, to już pomijając, że to były przeważnie książki fantastyczne, to była to właśnie fantastyka przygodowa.
To jest też piękne, co robisz, że może to wziąć trzynastolatek i wpaść w zupełnie <laughs> na przykład chociażby.
I potem zacznie brzydko mówić bardzo.
Do czego chcę nawiązać, że może to przeczytać jako książkę przygodową. Myśmy też rozmawiali, pamiętam, o tych kontekstach, bo tu jest bardzo, bardzo dużo rzeczy. Pamiętam, jak wymieniałeś chociażby no, Schulza, który ci wybija cały czas. Jak ja czytałam tę Aglę, to ja od razu tego Tolkiena w konstrukcji widziałam, ale wiesz, co mi nie pasowało? Ja pomyślałam, że ty chcesz mnie przechytrzyć, bo ty powiedziałeś, że od Tolkiena chcesz uciec.
Tak, ale uciec od tej estetyki tolkienowskiej, bo rozumienie baśni i rozumienie tego, czym jest literatura wyobraźni, i rozumienie tego, czym jest eskapizm, ja Tolkienowi zawdzięczam, ja to przyjmuję całym sobą.
Mhm.
To jest literatura, na której się wychowywałem jako dziecko i to we mnie zostało. I nie usiłuję z tego z siebie wykorzenić, bo uważam, że to jest coś pięknego. To jest jedna z najpiękniejszych przygód literackich, których w swoim życiu doświadczyłem, o ile nie najpiękniejsza. I Władca Pierścieni dla mnie zawsze będzie książką życia. Pierwszą, najważniejszą i podstawową, i która mnie Mnie ukształtowała jako człowieka, więc tak naprawdę każda rzecz, którą bym nie napisał, i tak będzie w pewien sposób hołdem złożonym Tolkienowi pod różnymi względami. W Agli to rozumienie eskapizmu, to znaczy to rozumienie ucieczki, literackiej ucieczki i rozumienie tego, czym baśń jest i czym jest opowieść i czym jest drzewo opowieści, z którego poznajemy tylko liście, to jest wybitnie tolkienowskie. A to, że gdzieś tam pewne rzeczy są wrzucone również w konstrukcję, że zostały one ukradzione stamtąd, to nie jest rzecz, której ja się absolutnie jakoś odżegnuję. Natomiast bardzo wiele przeczytałem książek jako młody człowiek, które z Tolkiena czerpały, ale po wierzchu. To znaczy mieliśmy tam elfy, smoki, magiczne przygody, magiczne pierścienie i w ogóle dużo różnych innych rzeczy, a nie mieliśmy opowieści. Nie mieliśmy prawdziwej baśni i nie mieliśmy kontaktu z czymś, co by nas przekraczało. No przecież ta radość, której ja jako dziecko doświadczałem, jak Gandalf powrócił z zaświatów, no przepraszam, to nie jest żaden spoiler już chyba w tym momencie, to była radość no niemal, niemal paschalna.
<laughs> Nie.
A ja do tej pory pamiętam, kiedy w szóstej części Frodo się budzi po zniszczeniu pierścienia i spotyka Gandalfa, o którym był przekonany, że nie żyje. I ten Gandalf, który nagle się okazuje, że jednak jest, mówi mu: wielki cień przepadł. I to są najpiękniejsze słowa, jakie ja kiedykolwiek przeczytałem w literaturze. I to mnie ukierunkowało na całe życie. To znaczy poczułem taki rodzaj rozdzierającej radości, którego potem nigdy nie doświadczałem. Ale kiedy wracam do Tolkiena, ja cały czas czuję to na nowo. Znaczy ja cały czas mam taki sam odbiór tych książek, jaki miałem jako dziecko. I się bardzo cieszę, że mam taką książkę, do której mogę wracać. I to już nawet nie chodzi o to, że czytam o czytanie kolejnych tomów historii Śródziemia i zastanawianie się, w jaki sposób ta mitologia się zmieniała, w jaki sposób zmieniał się język. Tylko chodzi o obcowanie głównie z Władcą Pierścieni. A kiedy Gandalf ginie w Morii, no to przecież to kiedy czytałem, miałem 10 lat, ja się popłakałem i nie chciałem czytać tej książki dalej, więc to był ten taki pakiet emocji, który pierwszy raz w literaturze otrzymałem. Z takim natężeniem jak nigdy wcześniej oczywiście, no bo nie miałem żadnego doświadczenia literackiego dużego, ale jak nigdy później i co, i takie coś ma z tobą nie zostać. Ja się cieszę, że mam, to jest ogromne szczęście, ogromna radość, że mam taką książkę w swoim życiu.
Jeszcze jeden wątek w Lepiej nie mówić, taki duży chcę podjąć, ale teraz mi też nasunęło się to, co napisałeś w posłowiu, że to mnie zaskoczyło w sumie, że ten tom jest w dużej części ukształtowany przez twoich czytelników.
A to jest fajne bardzo.
Właśnie nie wiem tak do końca, bo ja bym chciała wiedzieć, jak ty sobie to poukładałeś, nie? Chociaż z drugiej strony też sobie nic nie poukładałeś, bo cię bohaterowie prowadzą. Powiedz mi tylko, jak dostajesz informacje zwrotne, to ciekawa jestem przy Agli, jaka to jest kategoria wiekowa? Czy to są właśnie młodzi ludzie? Jak to jest?
To jest ta grupa, która czyta najczęściej i najwięcej, tak mi się wydaje, to znaczy młode kobiety. Podejrzewam, chociaż nie mam żadnych danych, bo nie wiem skąd mógłbym mieć, że zasadnicza Większość osób, które przeczytały moje książki, dowolną moją książkę, to są jednak zasadniczo młode kobiety. I kiedy patrzę na osoby, które przychodzą na spotkania autorskie, to też są zasadniczo młode kobiety. Ja się zastanawiam, gdzie są młodzi mężczyźni w ogóle.
No właśnie, ja się teraz zastanowiłam. <laughs>
Nie wiem. Może czytają inne książki, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie wszystkie osoby, które do mnie napisały, było tych osób o wiele więcej niż przypuszczałem, to wydaje mi się, że to był ten rodzaj czytelniczek właśnie. Najwięcej pytań było o różne relacje romantyczne i to były bardzo często zabawne sugestie, jak co powinno się potoczyć. Natomiast zdarzały się też różne sugestie dotyczące samego światotworzenia, czy tego, co się stanie z jakimiś bohaterami, czy oni jeszcze wrócą, czy nie wrócą, czy jakiś element będzie rozwinięty. Przeważnie to były elementy, na które nie miałem zasadniczo dużego pomysłu, czy które w ogóle miały być na początku czymś w rodzaju ornamentyki, tak jak zakon katowski, który był taki monastyczny, zakon rycerski, a trochę jacyś asasyni i w ogóle mieli być takim elementem bardziej kolorowym, to znaczy raczej mrocznym, ale mimo wszystko dodającym kolorytu. Tymczasem od jednej z czytelniczek dostałem taką analizę całego wątku katowskiego, jak co powinno się potoczyć i w ogóle byłem zachwycony. A tym bardziej jak się zacząłem nad tym zastanawiać, okazało się, że to są rzeczy bardzo kompatybilne z całą tą rzeczywistością. To znaczy to nie jest jakaś obca inkluzja, tylko to jest coś, co tam rzeczywiście pasuje. A ponieważ pytania o wątek katowski rzeczywiście się pojawiały jako takie top 5, to zdecydowałem, że rozwinę ten wątek i zmieniłem całość, którą miałem zaplanowaną, całą architekturę opowieści, żeby lepiej tych katów pasować i żeby oni odegrali większą rolę. I uważam, że to jest, to znaczy to się okaże dopiero po trzecim tomie, bo może to będzie straszna katastrofa, ale wydaje mi się, że to będzie z korzyścią dla całości. I to by mi bardzo pomogło również pogłębić Tymiana i pogłębić bardzo dużo różnych rzeczy pozornie z samymi katami niezwiązanymi.
A powiedz jak...
Kilkanaście osób nie zapytało o Zorzynka z Rzeżuchowa, którego miało nie być i który był postacią błazeńską i w ogóle, ale jak to?
Mhm.
Potem pomyślałem, no dobrze, no niech będzie. I nawet nie tylko niech będzie, ale niech ma coś do zrobienia nawet.
Ja ci dziękuję za